Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj sobie omówimy kawę Jawa zero zero dwa, czyli z Kolumbii, z Kostaryki, z Gwatemali i z Brazylii. Jeśli chodzi o historię, no to najstarszą kawą w tym przypadku jest kawa pochodząca z Brazylii, to tysiąc siedemset dwudziesty siódmy rok. Niewiele młodsza jest kawa pochodząca z terytorium Kolumbii, to jest tysiąc siedemset trzydziesty rok. Z kolei tutaj mogę się pomylić, kawa z Gwatemali to jest tysiąc siedemset siedemdziesiąty dziewiąty albo siedemdziesiąty rok. No i kawa z Kostaryki podobnie, prawda? Także tak to tutaj wygląda. W jednym z tych krajów tutaj kawa była uważana początkowo za roślinę ozdobną. Z tego co wiem, Gwatemala jest na przykład krajem, gdzie no, jednym z pierwszych krajów w pierwszej dziesiątce, gdzie ta kawa jest produkowana na cały świat. Brazylia również jest jednym z ważniejszych krajów produkujących kawę, także tutaj naprawdę jest to duży plus. Brazylijska kawa, z tego co wiem, jest dość raczej łagodna. Tą kawę już praktycznie całą wypiłem, dlatego że miałem ostatnio rocznicę ślubu jedenastą, tak zwaną rocznicę stalową. No i wypiliśmy ją z przyjaciółmi praktycznie całą, dwieście pięćdziesiąt gram, kosztowało mnie sześćdziesiąt złotych. Tak wygląda pudełko w sklepie five o'clock, prawda? Ja tą kawę zrobiłem w dżezwie, tutaj akurat dla potrzeb filmu. Dżezwa to jest to, albo turka inaczej, prawda? Tak wyglądają, słuchajcie, moi drodzy, ziarna kawy. W ten sposób, o. A tak z kolei już przygotowana kawa. Ja kawę, że tak powiem, piję yy, drogą, dlatego że piję rzadko i raczej, powiedzmy tak, odświętnie, o, tak bym to określił. Dobrze, zatem próbujemy tą kawę, jak ona smakuje, prawda, i ocenię dla Was, pod co by pasowała. Tak jak w profilu mamy opisane, yy, ta kawa ma smak taki, bym powiedział, właśnie yy, no, jak to mam określić, yy, żurawiny, o. Bo zresztą mamy tutaj napisane, prawda, na pudełku, że żurawina, prawda, jak najbardziej suszona, rabarbar i czerwony grapefruit. Jest to medium roast, czyli średnie palenie. Yy, I data palenia szesnastego czerwiec dwa tysiące dwudziesty rok. Yy, kawa ziarnista, sto procent arabika, espresso profil palenia, prawda. Yy, I tyle, co mam napisane. Najlepiej spożyć przed szesnastego czerwca dwa tysiące dwudziestym pierwszym rokiem. Także tak mam tutaj określone. Zatem próbujemy. To akurat ta filiżanka jest z tak, z tak zwanego porcelitu, nie jest to porcelana. trzydzieści cztery złote kosztowała moją żonę, to jest na prezent ślubny. Znaczy nie ślubny, tylko prezent, że tak to określę, na rocznicę. Pod to ta kawa, pod gorzką czekoladę, jest ona mocna, aż tak wchodzi w gardło trochę, ale w sumie smaczna, bym powiedział. Jest to dobra kawa pod gorzką czekoladę, tak jak mówię, pod pierniki jakieś, prawda, czekolady wszelkiego rodzaju i tak dalej. Ale bardziej takie gorzkie bym to określił. Nie ma tam kwasi żuru, także jest to kawa, w sumie bym powiedział, ok, w porządku. I polecam Wam tą kawę z całego serca. Szczęść Boże, z Panem Bogiem, Marcin Wiśniarski, jak zawsze dobra, smaczna kawa.